Jak dobrać odpowiedni ślad? W tym odcinku poruszymy temat odpowiedniej linii i odpowiedniego toru jazdy na motocyklu. Chcę Wam podpowiedzieć kilka rzeczy, tak żeby Wasza jazda była fajniejsza, szybsza i efektywniejsza. Lecimy. Celem odpowiedniego doboru śladu jest oczywiście płynność oraz jak największe utrzymywanie prędkości podczas całego kółka. Z pewnością kojarzycie, jak wygląda ślad na przykład w wyścigach Superbike lub Formuły 1, gdzie ten ślad jest zawsze, z reguły oczywiście, z zewnętrznej do wewnętrznej i wyjście jest znowu na zewnątrz. Dzięki takiej linii zawodnicy utrzymują wysoką prędkość, nie ma zbędnego hamowania, jazda po prostu jest bardzo płynna. W motocrossie fajnie by było, gdyby tak było idealnie, ale oczywiście tor nam się zmienia co kółko. Musimy bardzo kombinować tak naprawdę ze śladem, bo czasami ten ślad optymalny nie zawsze jest najszybszy. Z reguły ten optymalny ślad bardzo szybko się wybija, pojawiają się tam bardzo duże dziury. No i nie ma sensu pchać się tym torem jazdy, no bo tracimy siłę, zwiększamy ryzyko jakiegoś błędu, przez co możemy więcej stracić niż zyskać. Dobierając odpowiedni ślad, przede wszystkim musimy włączyć myślenie. Nie jeździmy na pamięć, nie jeździmy tak jak nas motocykl wiezie, tylko planujmy i atakujmy dany element dużo wcześniej. Im więcej będziecie myśleć, im więcej będziecie planować, jak chcecie jechać, tym ta jazda będzie zdecydowanie efektywniejsza i szybsza. W dobrym i efektywnym dobieraniu śladu z pewnością pomoże Wam technika. Im jest lepsza, tym bardziej jesteście elastyczni i po prostu macie większe pole manewru do tego, żeby dany ślad wybrać albo w dany sposób pojechać. Więc przede wszystkim musicie zacząć od poprawnej techniki, od tego, żeby na tym motocyklu czuć się komfortowo. Im lepsza kontrola nad motocyklem, tym po prostu jesteście w stanie więcej zrobić. Także dodatkowo, wybierając na przykład zewnętrzny ślad na takim twardym torze, no to co, mamy oparcie w postaci jakiejś bandy. Z reguły te ślady są mniej wybite, także utrzymujemy wtedy prędkość, motocykl jest dużo stabilniejszy, ta jazda jest troszeczkę lżejsza, a tak naprawdę na wyjściu z tego zakrętu utrzymujemy taki sam wynik, jakbyśmy na przykład na siłę pchali się do tego wewnętrznego śladu. Także jest to oczywiście przykład, nie mówię, że zawsze tak jest, ale bardziej chodzi o to, żeby właśnie włączyć to myślenie, żeby kombinować. Tutaj chciałem Wam jeszcze dopowiedzieć troszeczkę właśnie o tej zmienności toru.
Jeżeli macie dobrą technikę i jesteście w stanie tak naprawdę pojechać każdym śladem poprawnie, to po prostu ta wasza jazda jest, nazwijmy to, elastyczna. Bo tak jak powiedziałem wcześniej, optymalne ślady z reguły wybijają się najszybciej i no czasami nie warto już nimi jechać, tak? Wtedy tak naprawdę zaczynamy jechać troszeczkę bardziej na kwadratowo, jak to się mówi, ale to wcale nie oznacza, że ten ślad będzie gorszy, bo po pierwsze zaoszczędzamy siły, możemy utrzymać fajną prędkość, a utrzymując dobrą technikę, tak naprawdę dużo nam to nie zmienia w tej całościowej jeździe. Pamiętam takie zawody w Człuchowie kilka lat temu na Mistrzostwach Polski w motocrossie. Po drugim wyścigu tor był już tak bardzo wybity, że praktycznie każdy jechał no, bardzo na kwadratowo. Atakował wewnętrzne linie, skrajnie z wewnętrznej strony, tylko i wyłącznie po to, żeby te największe dziury, które były już na całej szerokości, ominąć. Także no, wtedy zobaczyłem tak naprawdę, że w pewnym momencie ten ślad jest nieistotny, liczy się właśnie myślenie, odpowiednia technika i pewność jazdy. A więc podsumowując, technika i myślenie. Jak połączycie te dwie rzeczy ze sobą, gwarantuję Wam, prędkość będzie utrzymana, a Wy będziecie mogli zbijać kolejne sekundy i wyprzedzać Waszych rywali. Następnym ćwiczeniem jest ćwiczenie szybkościowe, które poprawi Waszą dynamikę, pracę Waszych nóg, na pewno też wpłynie na pracę Waszej głowy, na skupienie oraz na koordynację. Do tego potrzebujemy najprostszej takiej drabinki do ćwiczeń, może to być też jakieś, nie wiem, sznurki czy tego typu rzeczy. Zaczynamy od wersji najprostszej. Wchodzimy do drabinki i zaczynamy wykonywać skip A, czyli podciągamy kolana do klatki piersiowej. Przeskakujemy z dziury do dziury w taki sposób, aby nogi wylądowały za każdym razem w tej samej dziurze. Skaczemy w prawo i następnie w lewo. Wersja trudniejsza, która znacznie bardziej wpływa na Waszą koordynację, mianowicie przeskakujemy takim scyzorykiem z dziury do dziury. Jedna noga na zewnątrz, druga noga w środku i tak na przemian, w prawo oraz w lewo. Trzecia wersja najtrudniejsza. Wskakujemy obydwiema nogami do środka i wyskakujemy na zewnątrz. Robimy to w taki sposób, tak jakbyśmy biegli. Oczywiście bardzo szybko, bardzo dynamicznie, pamiętając o tym właśnie, żeby nogi spotkały się raz w środku, raz na zewnątrz drabinki. I znowu raz w prawo, raz w lewo. Każde z tych ćwiczeń wykonajcie w 5 seriach, 1 minuta pracy, 30 sekund przerwy. Zacznijcie od wersji najłatwiejszej i skończcie na wersji najtrudniejszej. 5 rund każdego ćwiczenia, minuta pracy, 30 sekund przerwy.
Pierwsza wersja najłatwiejsza. Wchodzimy do, jak to nazwać? Jednej dziurki.
No wchodzimy w drabinkę.
Okay. To będzie wada. Dobrze. I no. Dawaj, co tam powiedziałem? Nie widać mojego brzucha. To dobra, to powiemy później. Tam jest coś takie, dobra, wiem, dobra, lecimy dalej.